I wiecie co? Przydarzyła się taka sytuacja, że straciliśmy ze sobą kompletnie kontakt. Tak mówię o tobie. Straciliśmy ze sobą zupełnie kontakt, w ogóle pokłóciliśmy się kompletnie. Taka miłość z przyjaźnią, przyjaźń z miłością, która musiała mieć przerwę jak we Friendsach. We were on a break. Po prostu. I tak naprawdę my się znamy tyle lat, a dopiero pierwszy raz ja jestem gościem na twojej płycie. To musiało dojrzeć. W nas generalnie rzeczy muszą dojrzeć. Żeby miały swe istnienie, muszą się wykokosić po prostu. Na temat tego utworu chcę powiedzieć tylko tyle, że bardzo mocno dotknęłam tematu wewnętrznego dziecka. Nie chcę się o tym rozgadywać, bo tak naprawdę wszystko jest w tekście tej piosenki. Ale chcielibyśmy zaprezentować dwa utwory, które dla mnie... Miałam wszystko przygotowane. Które dla mnie znaczą więcej niż muzyka. Bo o ile ten utwór, Ostatni raz, to temat wewnętrznego dziecka, kiedy jest się dorosłym, o tyle następny utwór tyczy się już po prostu miłości. Zróbmy tak. Ja spróbuję przeżyć ten utwór teraz na waszych oczach. Zapraszam was do tego przeżycia. A jeśli chodzi o utwór następny, zapowiem go z zamkniętymi oczami, żeby nie bolało, jak patrzycie. Wiecie co? Chcę wam tylko powiedzieć, co ja czuję, co się zmieniło. Dobra? Czuję, że zmieniła się po prostu bardzo mocno energia Ziemi. Na naszą korzyść. Wszyscy ci, którzy tu jesteście, jesteśmy. Mamy dobrze. Tak naprawdę mamy bardzo dobrze. Ja wyciągnęłam taki jeden wspólny wniosek dla wszystkich, absolutnie wszystkich aspektów mojego życia. Nie bójmy się mówić, że kochamy. Po prostu. Jakkolwiek trywialnie by to nie zabrzmiało. Nie bądźmy w strachu i w lęku. Bądźmy miłością, bądźmy światłem. Czasem upadniemy, wiadomo. Ale w myśli, mając tu miłość, ona zawsze będzie nas prowadziła naprzód. Ja już parę razy nie wyznałam tej miłości. Nie żałuję. Dlatego, że czas nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Nawet jeśli minęło ileś lat, to jeśli w jednej sekundzie budzicie się z myślą kocham, po prostu kochacie. Zostałam zapytana parę dni temu, czy można kochać wiele razy. Odpowiedziałam spontanicznie, jeśli przestałaś kochać, to pytanie, czy kiedykolwiek kochałaś. Z tą refleksją was zostawię, ale nie byłabym sobą, gdybym powiedziała, że miłość to miłość. Ona nigdy nie ustaje. Ona trwa wiecznie. I tym utworem kłaniam się mojej miłości.